Witam Państwa, z tej strony Daniel Kostecki. Zaczynamy codzienny przegląd rynkowy. No i rozpoczynamy od głównych par walutowych, w tym od euro-dolara, na którym jak na razie nie za wiele się dzieje. Tutaj rynek ewidentnie wyczekuje na dane ze Stanów Zjednoczonych, które poznamy dopiero w piątek. Można by domniemywać, że inwestorzy zbierają siły dopiero na odczyt danych z rynku pracy, z amerykańskiego rynku pracy, czyli popularne non-farm payrolls, i dopiero wtedy coś więcej na dolarze zacznie się dziać, bo jak na razie początek tygodnia jest relatywnie spokojny i amerykańska waluta jest dość stabilna, tylko i wyłącznie to inne, inne waluty zmieniają swoją wycenę względem dolara, natomiast na samym dolarze nie za wiele się dzieje, gdybyśmy mieli popatrzeć na przykład pod kątem jakiejś zmiany oczekiwań a propos, a propos chociażby stóp procentowych w U S A, więc tak jak dzisiaj obserwowaliśmy duży ruch na Australijczyku, no to to bardziej wynika stricte z działań Banku Australii, w zasadzie ze słów Banku, przewodniczącego Banku Australii, aniżeli z tego, że dolar się po prostu osłabił, bo dolar wcale słaby jak na razie nie jest, po prostu Australijczyk dzisiaj akurat był najmocniejszy ze wszystkich walut i umacnia się praktycznie do wszystkiego. Natomiast jeżeli chodzi o parę euro-dolar, no tutaj sytuacja jest bardzo stabilna, bo jeżeli popatrzymy sobie na świecę tygodniową, przybliżymy ten wykres, no to widzimy, że no mamy e, bardzo malutką szpulkę, bardzo niewielka zmienność e, jest na początku tego tygodnia. No i tak jak wspomniałem, być może rynek tutaj po prostu już czeka na piątek i cała amunicja w postaci e, środków, które będą, które normalnie byłyby wrzucane w rynek przez cały tydzień, to te środki czekają na piątkowy odczyt danych, tak to można w tej chwili zinterpretować. Natomiast z punktu widzenia całokształtu tego wykresu, to dopóki jesteśmy pod poziomem jedenaście dwadzieścia sześć, to wydaje się, iż mamy tutaj wykończenie tej pełnej korekty A B C z możliwością zejścia poniżej jeden zero osiem. To jest scenariusz bazowy, dopiero powrót nad jeden jedenaście dwadzieścia sześć mógłby zmieniać takie założenie. No i mamy też funta, funt, który stabilizuje się, tworząc prawdopodobnie prawe ramię w odwróconym R G R-ze. Można by tutaj dostrzec też taką formację, czyli zakładamy wtedy taki układ lewego ramienia głowy i prawego ramienia. Niemniej jednak potwierdzeniem dla takich założeń będzie dopiero pokonanie tych ostatnich wierzchołków. Jeżeli te ostatnie wierzchołki nie zostaną pokonane, no to nie mamy żadnego potwierdzenia dla tego układu.
A więc po prostu ten układ wtedy już nie będzie aktualny. Teraz jesteśmy przy wsparciach, które wynikają z miejsca, w którym to kreowało się potencjalne lewe ramię, więc dla tych bardziej odważnych to już stanowi jakieś miejsce, miejsce zawierania transakcji. Natomiast, tak jak wspomniałem, takie kluczowe potwierdzenie to jest dopiero wybicie tych ostatnich wierzchołków. Bez tego, bez tego to jest tylko i wyłącznie domniemanie o tym, że mamy tutaj możliwość wykreowania odwróconego R G R. Z kolei dla funta, drodzy Państwo, czwartek będzie bardzo istotnym dniem. Wtedy też szereg wydarzeń kluczowych dla tego rynku, w tym decyzja Banku Anglii w sprawie stóp procentowych i raport o inflacji, a także komunikat jeszcze Banku Anglii i to wszystko będzie kluczowe w czwartek dla zachowań funta. Tak więc ten dzień, a później piątek to dwa najważniejsze dni w zasadzie aktualnie dla rynku walutowego i dla pary funt-dolar. Natomiast na dolar jenie tutaj widzimy też bardzo spokojny handel. No, wszędzie w zasadzie ten handel jest relatywnie, relatywnie wyciszony, tak jak tutaj widzimy też bardzo mała świeca tygodniowa. Przyzwyczailiśmy się do tego, że w, w ostatnim czasie, to początki tygodnia, na przykład euro-dolar sto pięćdziesiąt pipsów potrafił już w poniedziałek do godziny dziewiątej zrobić. Tak teraz widzimy właśnie bardzo spokojny handel. Tutaj z kolei jak już jesteśmy na wykresie tygodniowym, no to cały czas tym podstawowym scenariuszem pozostaje scenariusz typu jeden, dwa, trzy, cztery i jeszcze wzrostowa fala, wzrostowa fala piąta. To tak by mogło wyglądać na dolarze, na parze dolar-jen. Natomiast na dolar franku po raz kolejny notowania dobiły do kluczowego oporu wynikającego zarówno z modelowego zasięgu dla odwróconej formacji głowy i ramion, jak i z górnego ograniczenia w głównym kanale trendowym. Te dwa miejsca blokują nam wzrosty na parze dolar-frank, na której ten trend mógłby się dalej rozwijać, bo tutaj no nie mamy póki co żadnego zagrożenia jakimś silnym frankiem. No oczywiście istnieje zagrożenie słabym dolarem. To jest inna historia, ale to będzie historia prawdopodobnie grana w piątek. Gdyby tylko payrolle były nieco gorsze od oczekiwań, no to mogłoby się to wszystko przełożyć na relatywnie bardzo słabego dolara. Wystarczy, wydaje się, że wystarczy tylko drobne rozczarowanie, aby ten czar szybkich podwyżek stóp procentowych w Stanach prysł. Natomiast to jest kwestia w tym momencie odczytu w piątek. Na tę chwilę po raz kolejny testowany bardzo silny opór, który już raz w sposób zdecydowany zatrzymał nam wzrosty na parze dolar-frank.
Natomiast na walutach surowcowych widzimy zwrot, dość silny zwrot na Australijczyku, ale o tym za chwilę. Na razie U S D C A D, bo tutaj, tak jak wczoraj Państwu wspominałem, dotarliśmy do kluczowego miejsca, e, jako zasięgu dla fali wzrostowej, czyli cały układ od dołka typu jeden, dwa, trzy, a więc, e, ekspansja sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent. Jeżeli ktoś z Państwa też interesuje się technikami Joe Di Napoliego, no to też wie, że jest to poziom pierwszy, e, jeden z poziomów docelowych, w zasadzie drugi, bo pierwszy to jest też na równości ruchów, natomiast jest to kolejny poziom docelowy właśnie przy pomocy, mierzony przy pomocy ekspansji sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent. No i z tego też miejsca mamy realizację, e, zysków i dokąd taka realizacja zysków mogłaby dotrzeć, jeżeli uznajemy, że to jest ruch typu jeden, dwa, trzy, bo na razie wszystko nam na to wskazuje, e, to taka realizacja zysków przede wszystkim mogłaby dotrzeć do dolnego ograniczenia w kolejnym z kanałów trendowych, jaki tutaj możemy sobie rozrysować. Ten kanał wyglądałby wtedy w taki oto sposób, a, czyli dosyć szeroki, no bo taką też mieliśmy tą wcześniejszą korektę. No i do tego jeszcze możemy tutaj dołożyć zniesienia dwadzieścia trzy przecinek trzydzieści osiem dwie dziesiąte procent, czyli też relatywnie głębokie zejście na U S D C A D, ale na tę chwilę, e, tak sytuacja wygląda, czyli trafiliśmy w istotny opór z opcją cofnięcia w okolice jeden dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem, a, czyli przej-, moglibyśmy przejść wtedy do długoterminowych korekt. Em, I do, do tego jeszcze jakieś lekkie cofnięcie też na ropie W T I. No, póki co bez większych tutaj zmian na, na baryłce W T I, natomiast no, taka korekta jest, ona też wspiera tą korektę na U S D C A D. No i wspomniany wcześniej Australijczyk, bo taki ruch wzrostowy obserwowaliśmy dzięki komentarzom po decyzji, czyli mieliśmy zmianę retoryki, e, wypowiedzi w stronę dolara australijskiego. Wcześniej Bank Australii mówił o tym, że, em, no, dalsza deprecjacja jest mile widziana, jest potrzebna, dalsza deprecjacja Australijczyka, a teraz Bank Australii powie-, em, stwierdził, że dolar australijski już dopasował się do spadających cen surowców, czyli już nie ma w słowach przedstawiciela, szefa w zasadzie Banku Australii wzmianki o tym, że dalsza deprecjacja jest potrzebna. Teraz jest, że kurs się dostosował do spadających cen. Także to była najważniejsza w zasadzie rzecz w całym dzisiejszym wydarzeniu, które miało miejsce o godzinie szóstej trzydzieści czasu polskiego i stąd też tak gwałtowny ruch wzrostowy. No i co więcej, Tutaj, jeżeli zobaczylibyśmy, jak zareagował rynek stopy procentowej, to widzimy na przykładzie kontraktów terminowych na właśnie stopę procentową, w jaki sposób wycena tych kontraktów spadła. Jeżeli spada wycena kontraktów na stopę procentową, no to znaczy się, że stopy procentowe są wyższe, no bo to jest zwykła funkcja. Jeżeli cena jest niższa, to rentowność jest wyższa i to się liczy dosyć prosto, ponieważ odejmuje się od stu tę wartość i wtedy widać, jakiego poziomu stóp procentowych rynek oczekuje. Aktualnie widzimy tutaj, że mamy dwa procent, czyli sto minus dziewięćdziesiąt osiem to jest dwa i to jest dwa procent. I tutaj widzieliśmy, że jeszcze wczoraj przed tą decyzją rynek oczekiwał głębszego, głębszego cięcia tych stóp niż jak to ma miejsce teraz. Tak? Tak więc przesunięcie całej tej krzywej terminowej do, do dołu powoduje też, że rynek przestał wyceniać, znaczy przestał wyceniać, no, zmienił nieco wycenę luzowania polityki monetarnej w Australii, to też wspiera dolara australijskiego. Natomiast z punktu widzenia czystej techniki, wczoraj tutaj było, mieliśmy założenie o takim trójkącie rozszerzającym się, no i jak na razie to założenie jest przez rynek realizowane, a także docieramy do górnego ograniczenia w kanale lub też po prostu do linii trendu, tak więc kluczowy opór przed nami. Wcześniej rynek bronił kluczowego wsparcia w postaci równości ruchów spadkowych wypadającego w okolicach zero przecinek siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt. Teraz mamy lokalny opór właśnie wyznaczony przez górne ograniczenie w trójkącie oraz przez linię poprowadzoną po, po szczytach. Natomiast jeżeli chodzi o dolara nowozelandzkiego, to tutaj cały czas możliwym jest rozbudowywanie czegoś w rodzaju prawego ramienia w formacji głowy i ramion, czyli lewe ramię, głowa i prawe ramię, linia szyi. No i w zasadzie to może jeszcze chwilę potrwać, ponieważ to lewe ramię też rozbudowywało się relatywnie długo w czasie. No i tutaj możemy mieć podobną historię takiego rozbudowania układu na prawym ramieniu, czyli trochę cierpliwości jest potrzebne w tym momencie dla dolara nowozelandzkiego, aby ten w sumie mógł jeszcze nawet i podrosnąć, dlatego że tutaj widzimy coś w rodzaju impulsu spadkowego. Tutaj pierwsze odbicie, trzy fale, zejście do dołu, czyli bardziej to przypomina nam ruch typu A, trzy fale jako B, no i teraz nawet możliwość większej korekty w ramach fali C, czyli bardzo rozbudowany układ, podobnie jak miało to miejsce tutaj przy tym lewym ramieniu. Tak więc niewykluczone, że te korekty ogólnie będą się powiększać. Natomiast wciąż są to tylko korekty w trendach, podobnie jak i zresztą Kanadyjczyk. To też, jeżeli on miałby spaść te sto osiemdziesiąt pipsów, to też w ramach ruchu korekcyjnego, natomiast nie zmiany trendu. Tak to można na tę chwilę interpretować. Jeśli chodzi o notowania złotego, to tutaj widzimy, że para euro P L N porusza się w ramach, dalej w ramach kanału trendowego, niewiele się zmieniło. No i czekamy na wybicie górą lub też dołem. Na parze U S D P L N też niewiele się zmieniło, trzy osiemdziesiąt jeden, trzy siedemdziesiąt jeden to wciąż są poziomy, które bloku-, blokują nam większe ruchy trendowe. No i też te rynki mogą oczekiwać po prostu na, na payroll. Jeśli chodzi o surowce, tak jak wspomniałem, mamy lekkie odreagowania na ropie naftowej, natomiast one są bardzo, bardzo lekkie. Tak, to nie są jakieś znaczące, znaczące zwroty. Mieliśmy już wczoraj zejście poniżej pięćdziesięciu dolarów za baryłkę na ropie Brent. No i tutaj być może jakiś psychologiczny poziom jeszcze powoduje to nieznaczne cofnięcie, natomiast kolejne poziomy to czterdzieści sześć dolarów za baryłkę Brent. No i podobnie na W T I, tyle tylko, że tutaj czterdzieści dwa dolary to jest taki kolejny z poziomów kluczowych, zarówno równość ruchów trendowych, fala piąta do fali pierwszej w tym układzie spadkowym, jak i lokalny dołek. No i złoto. Złoto, które ciekawie się zachowało wczoraj po południu, bo jeszcze dotarło ponownie do wsparcia, poruszając się między górnym i dolnym ograniczeniem kanału trendowego. No więc mamy tutaj ten kluczowy kanał trendowy w tym momencie dla notowań złota. No i jego zarówno właśnie bariera górna, jak i dolna cały czas trzyma nam rynek, więc nie pozostaje nic innego jak wyczekać w końcu na jakieś przełamanie któregoś z tych ograniczeń i najlepiej w cenach zamknięcia zobaczyć, w którą stronę będzie ten rynek chciał podążać. No cały czas jakby bardziej prawdopodobna według, według tych zdarzeń mających tutaj wcześniej miejsce jest strona wzrostowa. Natomiast oczywiście no, rynek może zrobić co tylko sobie tutaj życzy, ale wydaje się, że po tej całej akcji z tą gigantyczną przeceną, która została wykorzystana do zbierania złota z niższych poziomów, to jednak cały czas scenariusz wzrostowy jest bardziej prawdopodobny. Zobaczymy, jak to się wszystko tutaj potoczy. I zerknijmy jeszcze na indeksy giełdowe, notowania DAX-a, drodzy Państwo, cały czas też w ramach kanału trendowego. Tutaj się niewiele zmieniło. E, mamy górne i dolne ograniczenie cały czas jako miejsca oporu i miejsca wsparcia. Widzimy, w jaki sposób rynek respektuje nam te dwie linie, więc żeby mógł tutaj znowuż powstać jakiś większy trend, któraś z nich powinna zostać wyłamana i to bez znaczenia czy górą, czy też dołem. Także jeszcze cierpliwość na DAX jest wskazana. WIG dwadzieścia, no tutaj niewiele się dzieje. S and P pięćset też amerykańscy inwestorzy giełdowi oczekują piątkowych danych ze, z niecierpliwieniem. No i wydaje się, że tutaj Cały czas trend boczny aż do dolnego ograniczenia w ramach tego głównego kanału trendowego może trwać. Tak więc tak prezentuje się sytuacja na tych wybranych rynkach, sytuacja techniczna, a ja już serdecznie dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Państwa.